Siemanizator. Takie zaworki EGR. Jeden to będzie od Wojtusia ze Skody Superb 2. Nie wiemy, czy działa, czy nie działa. Nie wiem, co to tu robi. Nie wiem, czy działa, czy nie działa. No, jest taki dość mocno brudny. Ale zapisuje się błąd od niego. I próbujemy sobie go sprawdzić na stole, czy coś wyjdzie, jakaś usterka, czy nie. Ten jest uszkodzony od Łukasza. Łukaszka. Ten na pewno jest zepsuty, bo też zapisywał się błąd od niego, a on sobie go tam wymienił i problem ustał, więc on jest na pewno uszkodzony. Ale sobie też go podłączymy, zobaczymy, czy będzie tutaj coś na stole widać. No co? Zaczniemy chyba od Wojtka. A, to jest Opla. Co on tu ma? Vivaro? No grupa PSA, nie, bo Opel jest w grupie PSA od 2020 bodajże. Świat się kończy. No i czym to sobie przetestujemy? No przetestujemy tym moim dziwolągiem, co sobie jakiś czas temu zrobiłem. Prądy włącz. Może tu będzie trochę widać. Lutować nie będziemy, to cynę podłożę. Zresztą nie wiem, czy to takie potrzebne. O, generator się uruchomił. Tutaj mamy wypełnienie 50. Zjedźmy sobie, nie wiem, na 20. Oj, będzie na brudno. Tutaj będą prawdopodobnie te górne, bo są trzy na dole w rzędzie. To będzie najprawdopodobniej czujnik. A te górne to będzie napęd silnika. Silnik, nie? Kurczę, żebym sobie tu nie ufajdał, ale ja sobie to jeszcze zmierzę. Bo silnik będzie miał niską, niską rezystancję, nie? Potwierdźmy sobie to. Tak, te górne to będzie silnik. Nie wiem tylko w którą stronę, jaka polaryzacja. Coś tu zwiera? Zwiera i puszcza jakby. O, teraz chodzi. Wypełnienie sobie jeszcze zmniejszę, bo to już chcę lecieć bardzo. O, miernik się rozładował. Aha, tutaj mam.
A ja tu mam częstotliwość chyba. A w hercach ustawioną miałem. 500 dajmy, nie? Wygląda, jakby chciał działać. Nie wiem, czy to będzie widać. Ten grzybek. No, teraz nie chce się wysunąć. O, wysuwa się. I on się jeszcze obraca. I co, to jest wszystko? A tu będzie może widać. No i się rozpięło się tu. Tutaj widać te takie... Schował się, teraz będę go wysuwał. O, wysuwa się. No, płynnie się wysuwa. O, nie schował się. Widzicie? Jest na 0. Ja tu wyłączę. O. Nie schował się. O, teraz mu pomogłem. Spróbuję go wyczyścić. Kurczę, wszystko będzie umazane. Wyczyścić jak wyczyścić, spróbuję zajrzeć tutaj do mechaniki jego. Jeszcze raz. Wysuniemy sobie. To jest na full. Ciekawe, czy to jest pełne wysunięcie. Tak, pełne. 30%, 20, 16, 10, 0%. Dobra, rozbieram mu tutaj tą mechanikę. Rozbierzmy go sobie.
No jest tutaj trochę oleju. Czujnik też mógłbym podłączyć tutaj oscyloskop i zobaczyć ten przebieg, ale nie ma sensu. Aha, to jest na takim tam ślimaku jakimś. Tu się obraca. O, i zostaje. No i nie wrócił. Dobra, tnie się. Ja już mam go dość. Nie to, że nie lubię się ubrudzić, ale trochę sprzątania będzie. Nie wiem, czy ręce domyję. Dobra. Sprawdzimy chyba ten drugi. On jest czystszy. Ok, weźmy sobie tego Łukaszowego. O, tutaj ma i chłodnicę spalin. Tutaj ma też klapkę sterowaną podciśnieniowo. Tutaj jest czujnik tej klapki. Interesuje nas ta część. No tutaj nie ma jak podejrzeć. Więc odkręciłem sobie tę część. To będzie można sobie popatrzeć, czy to płynnie chodzi, czy to się przycina. Ciasno się tu robi. Nie wiem, jaka polaryzacja tego silnika. Zaraz sobie zobaczymy. Nie w tą stronę. No, takimi przeskokami idzie trochę. I stanął. Nie, on się tnie. Nie wiem, czy to widać dobrze. Spróbuję to tu przybliżyć jeszcze. O, może teraz. No, zaczyna coś ruszać. O, przeskoczył. Dalej coś nie chce. O, i przeskoczył nagle. Jeszcze raz.
Takimi przeskokami idzie. Tutaj się coś przycina. O. O, i nagle przeskakuje. Zobaczmy sobie, czy to będzie wyczuwalne jakoś tutaj. No nie, no tnie się. O. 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 Użyję większej siły, to przeskakuje. Tu w tym miejscu się o, tnie, o. O, już się rozruszał. <laughs> No, naprawione. Nie, tnie się. No nie, nie podejrzymy. Nawet nie wiem, co tam za bardzo pracuje. A, to się tu wykręca. Dobre, wykręćmy sobie to, może to wyjdzie. O, sprężynę można... Fajny. O. Aha. Ja to rozkręcę. Dobra, wykręciłem. Ale to nie wychodzi. Pewnie nie ma wychodzić. Spróbuję to wyjąć. Nie da się tego wyjąć, ale no tnie się. Tam jest takie łożyska, są dwa. I taka bieżnia. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest taka bieżnia i tutaj nawet widać kawałek metalu. Ta bieżnia się po prostu wybieżniła. Wyrobiła się ta bieżnia. O, tu jest kawałek metalu. O. Z tej bieżni, po której pracują te łożyska takie małe. No nie wyjmę tego, żeby to pokazać. O, tam jest takie małe łożysko. Te łożyska, widzę, się nie rozleciały. Tylko to na sucho tu pracowało. No nie wiem, czy tutaj... Pewnie powinno na sucho pracować, ale wyrobiła się ta bieżnia, po których, bo to są dwie bieżnie, po których te łożyska pracują, także no raczej nic tutaj się z tym nie zrobi, no ewentualnie wymiana tego elementu, ale to kto to produkuje takie rzeczy. Same zębatki ok, silniczek też. Tak by się to prezentowało. Jeszcze tego sobie odpalę na zdjętej osłonie.
Tak niby pracuje, fajnie. Tu się coś przycięło i nagle przeskok. O, teraz został 2% i został w pozycji otwartej. 1%, 0. Otwarty. O, stuknąłem i się zamknął. Przycina się. Rozkręciłem ten EGR. No i tutaj ładnie widać. To jest taki sam typ przekładni jak w tamtym. Łożyska wyglądają ok, no ale tutaj się zebrało dużo, dużo nagaru. Więc dlatego się to pewnie przycina. Nie wiem, jak te łożyska tam, ale no jest tutaj towaru. No, wrzucę to do myjki ultradźwiękowej. Tego nie będę wrzucał, to umyję ręcznie. Uff, wyczyściłem to. Oczywiście musiałem skrobać. No i też w myjce, nie? O, jeszcze gdzie się nie dotknę czasami, to trochę zacieków widzę jeszcze. Ach. No tak to pracuje. Ja wiem, czy tak płynnie. W ogóle już duży luz jest tutaj też na tym wszystkim, na tym całym mechanizmie. Także nie bardzo to widzę. Ale złożę, sprawdzimy sobie, czy jakaś różnica będzie. Powiem tak, po czyszczeniu to jeszcze gorzej. Już nawet nie będę piszczał tym PWM-em, bo to nie ma sensu. Ręcznie wystarczy, że no, wróciło. No niby to pracuje, nie? Ale nie jest to to, co ma być. Nie powinno się to ciąć w ogóle. Także raczej nie warto czyścić. Tak by to wyglądało. No, sterownik silnika na przykład sterujący tą przepustnicą, to on na bieżąco ma odczyt tutaj z czujnika, więc on sobie tym PWM-em tam reguluje na bieżąco tą szerokość impulsów. Jeżeli nie uzyska tego żądanego położenia, no to zwiększa wypełnienie. Potem jak już dojdzie, to zmniejsza i to cały czas tam pracuje, nie? W ogóle fajny byłby taki regulator PWM z mostkiem H na wyjściu. Taki to by już w ogóle był super do takich testów, nie? A tak to jest taki prosty tylko test, czy się coś wiesza, nie? Także moim zdaniem nie warto tego czyścić. No, zazwyczaj jak mechanicy czyszczą, to czyszczą tylko tutaj, nie? No a widzieliśmy, co było tutaj w całej tej mechanice, która napędza ten grzybek, nie? No co? Tyle. Na razie, do zaś.